Cześć, jestem Ania. Chciałabym Wam powiedzieć kilka słów na temat Szkoły Językowej Clever, z którą jestem związana już dwa lata. Do Clever chodzę na język hiszpański, do grupy zaawansowanej. Nasze zajęcia są prowadzone przez lektorkę Monikę, która jest naprawdę świetnym nauczycielem. Potrafi nam wytłumaczyć wszystko, nawet po tysiąc razy, jeśli jest taka potrzeba. Nasze zajęcia to nie tylko nauka słówek na pamięć. Robimy krzyżówki, rozwiązujemy różnego rodzaju zadania, do tego rozmawiamy między sobą, co też jest bardzo ważne w nauce języka obcego. Słuchamy piosenek hiszpańskich i oglądamy różne fajne filmiki. Także nigdy nie ma nudy, nigdy nie ma monotonii. Ja jestem naprawdę szczęśliwa, że znalazłam takie miejsce, gdzie nie mam, nie, nie odczuwam żadnego stresu związanego z, z nauką. Atmosfera w szkole Clever jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, przyjazna, wszyscy są uśmiechnięci, radośni i naprawdę ja bardzo serdecznie Wam polecam. Przyjdźcie, sprawdźcie, bo naprawdę warto.